Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejna część naszej serii Amoris Laetitia w naszym życiu. Jak zwykle rozpoczynamy od fragmentu adhortacji apostolskiej. Zawsze mówiliśmy o przebywaniu Boga w sercu osoby, która żyje Jego łaską. Dzisiaj możemy ponadto powiedzieć, że Trójca Święta jest obecna w świątyni komunii małżeńskiej. Tak jak zamieszkuje w chwale swego ludu, tak też intymnie przebywa w miłości małżeńskiej, która oddaje chwałę Bogu. Pan zamieszkuje w prawdziwej i konkretnej rodzinie, ze wszystkimi jej cierpieniami, zmaganiami, radościami i codziennymi postanowieniami. Żyjąc w rodzinie trudno udawać i kłamać, nie możemy zakładać maski. Jeśli tę autentyczność ożywia miłość, to Pan króluje ze swoją radością i pokojem. Na duchowość miłości rodzinnej składa się tysiące prawdziwych i konkretnych gestów. Bóg ma swoje mieszkanie w tej różnorodności darów i spotkań, sprawiających dojrzewanie jedności. To oddanie łączy wartości ludzkie i boskie, ponieważ jest pełne miłości Boga. Ostatecznie duchowość małżeńska jest duchowością więzi, zamieszkałą przez Bożą miłość. Dobrze przeżywana komunia rodzinna jest prawdziwą drogą do świętości w życiu codziennym i drogą rozwoju mistycznego, środkiem wewnętrznego zjednoczenia z Bogiem. Wymogi braterskie i wspólnotowe życia rodzinnego są bowiem okazją do coraz większego otwarcia serca, a to umożliwia coraz pełniejsze spotkanie z Panem. Słowo Boże mówi, że kto swojego brata nienawidzi, żyje w ciemności, trwa w śmierci i nie zna Boga. Mój poprzednik Benedykt XVI powiedział, że zamykanie oczu na bliźniego czyni człowieka ślepym również na Boga i że miłość jest w gruncie rzeczy jedynym światłem, które zawsze na nowo rozprasza mroki ciemnego świata. Tylko jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Ponieważ osoba ludzka posiada naturalny i strukturalny wymiar społeczny i podstawowym i pierwotnym przejawem społecznego wymiaru osoby jest małżeństwo i rodzina, to duchowość realizuje się konkretnie we wspólnocie rodzinnej. Zatem osoby posiadające głębokie pragnienie duchowe nie powinny odczuwać, że rodzina oddala je od rozwoju w życiu Duchem Świętym, ale że jest to droga, której użył Pan, aby je doprowadzić do szczytów zjednoczenia mistycznego.
Dzisiaj zapraszam do posłuchania świadectwa Teresy i Tadeusza. Jesteśmy małżeństwem 34 lata. Mamy troje dorosłych dzieci, które bardzo kochamy. Do wspólnoty przyjaciół oblubieńca należymy ponad 6 lat. Wiele rzeczy się wydarzyło w ciągu naszego małżeństwa. Nigdy wcześniej w pełni nie oddaliśmy Jezusowi naszego życia i naszej rodziny. Nasze życie bardzo się zmieniło, od kiedy jesteśmy razem we wspólnocie. Od kiedy Jezusowe wezwanie do nas, pójdź za mną, pokazuje nam, jak Jezus chce, abyśmy podążali za Nim z nieugiętą wiarą. Dlatego w naszym życiu nie może być nieporządku. Mamy wieść życie uporządkowane, to znaczy nie być rozwiązłe. Od decyzji, kiedy postawiliśmy Pana Boga na pierwszym miejscu w naszej rodzinie, widzimy, jak wszystko zaczęło się układać. Są też chwile trudne, ale oparcie w Bogu i zawierzenie się opatrzności Bożej daje nam siłę i wiarę w to, że z Jezusem pokonamy wszystkie trudy. Wspólna modlitwa oraz rozmowa o wierze, także z dziećmi, gdy nas odwiedzają, daje nam dużo radości. Kiedyś powiedział ksiądz Dolindo, że Pan Bóg spełnia wszystkie pragnienia, jeśli są one zgodnie z Jego wolą. I tak się dzieje w naszej rodzinie. Jesteśmy wdzięczni Panu Bogu, że pomimo wielu przeszkód możemy brać udział w naszych spotkaniach i na chwilę zatrzymać się w pędzie życia codziennego. Chwała Panu za Jego dary i opiekę nad naszą rodziną. Dziękujemy za to świadectwo i zapraszam na kolejną część naszej serii Amoris Laetitia w naszym życiu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.